Siemano, witam Was oczywiście bardzo serdecznie w niedzielę. No i powiem Wam tak. Walczyliśmy ze ślimakiem. Ze ślimakiem sobie żeśmy poradzili tym specyfikiem. No, kto trochę robi na działce, ten wie, to jest Sancol na ślimaki. Ale słuchajcie, w pewnym momencie zobaczyłem takie doły. Wiecie? No mówię, kurwa, kret, mówię, jebany, mówię, zalękł się, mówię, na mojej gospodarce rolnej. Tutaj arbuz ugryziony, tutaj dziury, wszędzie dziury, tu oczywiście specyfik na ślimaki. A wiecie, co to jest? To są dziury po turkuciu. W życiu nigdy, jak żyję krótko na tym świecie, czegoś takiego nie widziałem. Więc szybko w internecie, bo to było wczoraj, sobota, godziny wieczorne, porobiłem takie pułapki. Mówię, kurwa, mówię, no przecież to jest jakaś abstrakcja. No i słuchajcie, patrzcie na to. Jeden już jest. <laughs>